Dzień dobry, Robert Lipiński, ponownie witam Was serdecznie. Akcja Psijacielski Tydzień po raz kolejny tutaj w Galerii M K. Wszystko zaczęło się drugiego października. Finał dziś, właśnie siódmego października. Wszystko potrwa do godziny mniej więcej szesnastej. Zostańcie z nami, bawcie się z nami, a co najważniejsze, przynoście karmę. Przynoście karmę dla zwierząt. Ta karma trafi do naszego koszalińskiego schroniska Leśny Zakątek w Koszalinie. Jest z nami pani kierownik, porozmawiamy, ile tych zwierzaków aktualnie przebywa w schronisku, ile jest psów, kotów, jak można adoptować, a jeśli chcecie adoptować, oczywiście do tego serdecznie zapraszamy, to na ekranach tutaj w Galerii M K wyświetlane są psiaki, je widać właśnie po mojej prawej, państwa lewej, jak zerkniemy sobie gdzieś tam nad głowami, wyświetlają się psiaki. Te sklepy są do waszej dyspozycji i z taką karmą, o właśnie, tak jak tutaj pan z Masterminta przynosi karmę i o właśnie, jak przynosicie karmę, to dostajecie książkę, bo to akcja połączona. Psigarnij książkę, właśnie książki z biblioteki, z Politechniki Koszalińskiej są do waszej dyspozycji.
I wanna hear your breath just next to my soul. I wanna feel oppressed without any rest. I wanna see you see.
Karmę i akcesoria, które potrzebujemy przed zimą, czyli koce, ręczniki, e, jakieś niepotrzebne pościele, które zalegają ludziom w domu, ale przede wszystkim karma. Jest to już trzecia edycja Psijacielskiego Tygodnia organizowana przez Galerię Emkę, z czego bardzo się cieszymy.
I ruszamy!
Oczywiście, że tak, no bo każda promocja naszych zwierzaków jest jak najbardziej mile widziana. E, tutaj przez ten czas na Telebimie, jak widać, wyświetlane są zdjęcia naszych psów do adopcji. Mamy nadzieję, że komuś właśnie wpadnie w oko któryś piesek, e, czy, czy, że tak powiem, do serca e, wejdzie do jego, jego mordeczka i zostanie adoptowany.
Talk big t-shirt, Billy.
sto pięćdziesiąt psów i osiemdziesiąt kotów, także schronisko jest no, wypełnione, że, że tak powiem, i, i naprawdę zachęcamy do adopcji.
But still missing you and I see the end of it. Wanna feel your kiss against my lips, you know all this time it's passing by, but I still can't seem to tell you why it hurts me every time I see you. Realize how much I need you. I hate you, I love you, I hate that I love you.
Em, Chcę powiedzieć, że ogólnie pomaganie zwierząt nie zależy od nacjonalności, e, skąd to pochodzisz, kim jesteś, bo jestem z Ukrainy i właśnie bardzo mi zależy na pomocy zwierzętom. I my możemy pomagać bez względu na nic, będąc obojętne gdzie, obojętne w jakim kraju. I zachęcam to robić, bo nie jest ważne, skąd to jesteś, ważne, kim jesteś.
Attention, please, attention, please. This shit here feels like the whole entire world collapsed.
Bust the rhyme now, M O P now. What you want now? Now, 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 now.